Dzień dobry, cześć, witajcie w chyba już 31. odcinku serii z gry Sword and Souls Neverseen. Dość długa przerwa była ona spowodowana tym, że przy okazji też grinduję inne gierki, przy okazji robię inne rzeczy, no ale nie o tym jest ten odcinek. W każdym razie tak możecie zwrócić uwagę, 1645 poziom postaci, 2120 maksymalny poziom peta. Póki co zatrzymałem się na etapie 410, właściwie to 409 i teraz 410 mam zrobić. Chyba tak to się odczytywało. Już wyszedłem z wprawy, bo dawno właśnie tutaj się tymi stage'ami nie zajmowałem. Natomiast przy okazji właśnie robię nadal misję. Co prawda te misje ze zebraniem łącznej ilości jakby statusów podniesienia statystyk zajmuje coraz dłużej, tak? Przy okazji tak możecie zwrócić uwagę, nie pamiętam, czy wam to pokazywałem w poprzednich odcinkach, czy też nie, ale tutaj pokazała się właśnie notacja wykładnicza na punktach do obrony. Tak dużo ich jest jakby, że po tych teraz tutaj update'ach pojawiła się już tutaj ta wartość, no zmniejszona jakby precyzja wartości zmiennoprzecinkowej, chyba tak można to określić. Natomiast statystyki wyglądają następująco. Tutaj pełne statystyki w sensie. Ok, i teraz co będzie w tym odcinku? W tym odcinku pokażę Wam, jak właśnie robię tysięczny poziom, tysięczną misję, czy też poziom misji byśmy mogli powiedzieć ewentualnie, ale raczej najbardziej poprawnie będzie po prostu tysięczną misję. No i to jest właśnie ta misja, o której mówiłem, że z każdą kolejną jakby, czyli właściwie co 5 misji jest coraz trudniej, znaczy może inaczej, nie jest jakby trudniej, jeżeli chodzi tutaj o jakieś kwestie zręcznościowe, tak jak to było w przypadku, znaczy tak, to jest właściwie nadal w przypadku pierwszej części. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię po prostu czasu, jaki potrzeba na wykonanie tej misji, no to tutaj właśnie jest coraz jakby dłużej, tak? Za każdym razem ta co piąta misja, czyli 995, to teraz tysięczna, potem będzie 1005 i tak dalej, i tak dalej. Ma właśnie to podniesienie statusu statystyk zawsze o +1, tak? Czyli teraz na przykład za 5 misji będę mieć tam chyba 203 do zrobienia, tak? Tak, tam jest 202. Tak na szybko musiałem spojrzeć, bo chcę tutaj przy okazji jak najszybciej to zrobić, dlatego staram się pilnować combo. Więc tak jak mówię, no się podnosi o +1 za każdym razem. A przy okazji koniczynka spadła.
Możecie też zwrócić uwagę, że wykręciłem kolejne rekordy, jeżeli chodzi o właśnie najlepsze combo, takie combo całkowite oraz to combo w gwiazdkach. Chyba wam tego jeszcze nie miałem okazji pokazać, też przy okazji tego nie nagrywałem, tak po prostu przy okazji właśnie takiego grindu, że tak powiem, poza kamerami tutaj zdarzyło mi się właśnie zdobyć kolejne rekordy. Co ciekawe, chyba teraz nawet biorąc pod uwagę tych wszystkich cheaterów, którzy są raz, o nie wiem jak to zrobiłem w sumie, którzy są raz usuwani z tej tabeli, raz są zostawiani na jakiś dłuższy czas. Niektórzy też prawdopodobnie sobie tak dopisują te misje, czy też jakieś combo i tak dalej, że w taki sposób subtelny, tak że nie ma tej takiej różnicy aż tak dużej, więc ciężko też jest wykryć, czy to jest na pewno tak zwany cheater. Natomiast pomimo tych wszystkich właśnie cheaterów, to tak czy siak, jeżeli chodzi o to combo całkowite tutaj w tej kategorii treningu, to chyba gdzieś byłem na 7. czy 8. miejscu, coś koło tego. To też będziecie mogli sobie sprawdzić pod nickiem Puszkin. Taki mam obecnie nick na Steamie. Ten nick nie jest tożsamy z tym nickiem, który mam na YouTube, czy też jest nickiem tej postaci w tej grze. Więc tutaj właśnie jest ta rozbieżność, tutaj jest ta różnica. W każdym razie, tak jak mówię, no, pod tym nickiem Puszkin możecie sobie nawet chyba nie posiadając gry, nie jestem tutaj pewien, ale chyba nie posiadając gry nawet poprzez Steama można to sprawdzić właśnie ten ranking. Co tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć, bo tak właśnie no, coraz dłuższe te przerwy są. Też nie wynika to z jakiegoś wypalenia się mnie tutaj na YouTube, bo tak jak mówiłem, no powróciłem, to powrócę raczej i będę przez następne prawdopodobnie kilka lat jeszcze jakieś treści publikować, co najmniej. Natomiast no, będą takie różne właśnie przerwy się pojawiać z tego też powodu, że no właśnie zajmuję się też innymi rzeczami. Też przy okazji grinduję inne gry takie też, których nie do końca wam nawet na YouTubie pokazuję, bo to będzie związane też z taką moją jakby inną działalnością, powiedzmy, w internecie. Natomiast o tym może później, bo kiedyś prawdopodobnie będę to też jak w pewnym sensie łączył z YouTube'em. Natomiast to raczej w dalszej przyszłości i nie jestem pewien, czy to się wydarzy, więc no powiedzmy, że nieważne. Natomiast ważne jest to, że no tak zauważyłem, bo też cały czas jakby, znaczy cały czas, no dawniej mi się to zdarzało, jeszcze po premierze, tak przez chyba tydzień, dwa, może trzy nawet, właściwie codziennie wpisywać właśnie Sword and Souls Neverseen w wyszukiwarkę YouTube'a i tam filtrować sobie wyniki wyszukiwania na ostatni jakby dzień, czy też tydzień i tak dalej. Sobie tak właśnie sprawdzałem, ile tych materiałów różnych się pojawia. No okazuje się, że właśnie już się to troszeczkę ten temat ogólnie tej gry się troszeczkę już wypalił po tej premierze na Steamie, bo tak naprawdę to się troszeczkę zaczęło pojawiać, kiedy było na Cadridge, była premiera, a odkąd jest na Gogu, a przede wszystkim właśnie na Steamie, no to wtedy było chyba największy boom, jeżeli chodzi o ilość właśnie materiałów z tej gry właśnie na YouTube. Natomiast teraz zauważyłem, że już zdecydowanie ta ilość tych serii prowadzonych jakby jeszcze aktualnie wrzucanych na YouTube właśnie z tej gry zdecydowanie spada. Raczej ci wszyscy, którzy nagrywali tę grę wcześniej, raczej już, znaczy jakby od początku, odkąd była właśnie premiera na Steamie, czy też jeszcze wcześniej na Cadridge, najprawdopodobniej ci wszyscy ludzie już właśnie zaprzestali publikowania kolejnych jakby treści dotyczących tej gry, no bo tak naprawdę co można tutaj wrzucić? Tutaj można co najwyżej właśnie ewentualnie jakieś grindowanie, ewentualnie jakieś speedruny, prawda, ewentualnie jakieś właśnie te sekrety, te wszystkie znajdźki i tak dalej, no ale to też jest dość ograniczone, raczej można jedynie co to potem coraz lepsze speedruny, co też właśnie się zdarzało, jeszcze było do niedawna wrzucane przez różnych ludzi, głównie tam chyba przez dwóch czy trzech były właśnie jakieś tam speedruny. Natomiast poza tym, a tak chamsko mlasknąłem, wybaczcie, mam nadzieję, że to mikrofon tego nie przechwycił, ale jeżeli tak, to przepraszam, to było przypadkiem, a nie będę tego montować. Wolę to nagrać właśnie na żywca. Natomiast właśnie tamci ludzie też jakby się wypalili, chyba już się tym nie zajmują, speedrunują powiedzmy coś innego. Natomiast ci wszyscy, którzy robili właśnie takie, nawet takie serie z taką kontynuacją, jakby, że jeszcze po drodze był powiedzmy dodatkowy jakiś taki element grindowania poza jakby już przejściem fabuły, no to ci wszyscy ludzie tak czy siak jakby już przestali nagrywać się, można powiedzieć, wypalili. Znaczy nie wiem, czy to tak można nawet określić, no po prostu raczej większość to traktuje w taki sposób, że jest to gra stricte do przejścia i właśnie później już się w to nie gra. Ja akurat do tego typu gierek w inny sposób podchodzę i dla mnie właśnie gra się zaczyna w tym momencie, kiedy sobie mogę jeszcze po fabule ulepszać w jakiś sposób postać, czy jakikolwiek inny byt, który mogę w takim uniwersum danej gry prowadzić, prawda? Natomiast słuchajcie, ja się strasznie rozgadam, a tutaj już i tak przy okazji sobie macham tą myszką tutaj i robię kolejne misje. Już przy okazji 1003 misja, prawie 1004. Powiedzmy, że dokręcę jeszcze tę misję, żeby tam była ta 1000, teraz będzie chyba 1004 na 1005 prawdopodobnie skoczy, bo jeszcze będzie akceptacja combo 50 gwiazdek co najmniej, a ja tak jak widzicie mam trochę ich więcej. O, właśnie to się wydarzyło. No natomiast już teraz mi się nie chce jakby dalej tego prowadzić, bo znaczy nagrywać wam teraz tego, bo tak jak mówię, no chciałem wam tylko właściwie nagrać tą tysięczną misję, którą przechodzę. No ale cóż, aż tak się chce jeszcze troszeczkę tutaj pokręcić. No powiedzmy, że po tej spirali, jak już będzie jakiś nowy tryb, to przestanę tutaj grać, ok. No i zobaczmy, ile się nabiło punkcików do obrony. Tutaj też przy okazji możecie sobie zobaczyć, ile level upów tutaj się zostało wykonanych. No i tutaj powiedzmy, że wszystko właduje w atak. Mniej więcej mam taką strategię z tego powodu, że właśnie gorzej mi idzie trenowanie ataku. O wiele lepiej, tak możecie najprawdopodobniej właśnie zwrócić na to uwagę ze względu na ilość misji, jakie tam przeszedłem. Najlepiej mi idzie trenowanie właśnie obrony. No i właśnie z tego powodu robię tak, że trenuję głównie obronę, a potem te punkty przekazuję w atak i dzięki temu jakoś to się, powiedzmy, łącznie rozwija na tyle, że jestem w stanie przechodzić kolejne etapy. Natomiast, tak jak mówię, teraz na tym 410 się zatrzymałem. Tam są takie trzy bossy, które się nawzajem leczą za 1,7 miliarda mniej więcej. One same mają chyba około 7 miliardów i jest ich jakby po 3, tak? I strasznie ciężko jest to po prostu zrobić. To już nawet nie chodzi o to, że te bossy są w stanie jakoś mnie teraz unicestwić, bo to już jest coraz trudniejsze ze względu na to, że właśnie rośnie nie tylko ilość HP, ale też rośnie ilość tego blokowanego damage'a i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o unicestwienie ich, to jest to niemalże niemożliwe z tym poziomem ataku, tak? Podejrzewam, że będę musiał mieć może nawet i 500, powiedzmy, może kiedyś mi się uda to właśnie zdobyć, może około 500 milionów damage'a, żeby ewentualnie móc właśnie pokonać taką grupkę bossów. No cóż, w każdym razie to był taki odcinek gameplayowo-komentatorski.
Ale głównym takim motywem przewodnim właściwie tego odcinka było właśnie przejście tej tysięcznej misji. Z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie tego materiału i zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i tak dalej. Oczywiście, jeżeli materiał się podoba i jeżeli uważacie, że to będzie sensowne w przypadku właśnie mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, czy też do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć, pa pa.